Chciałabyś nam pomóc? Bał, ciki, bał, bał.
Tak miły mówi mi, Moje serce bije.
Mał, mał, mał. Ciki, ciki, ciułop. Nie zatrzyma się, glici, glici, gu, znaczy kocham cię. Raz jeszcze bał, ciki, bał, bał.
Tak miły mówi mi, Moje serce bije.
Mał, mał, mał. Ciki, ciki, ciułop.
Nie zatrzyma się, glici, glici, gu, znaczy kocham cię. Glici, glici, gu, znaczy kocham cię. Glici, glici, gu, to znaczy, że kocham, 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 kocham.
Kocham, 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 kocham.
Glici, glici, gu, znaczy kocham cię.
Ale czad! Miałam takie złe zdania o moich braciach. Nie są straszni, są moim biletem.
Dziękujemy wszystkim, nigdy już nie zaśpiewamy tej piosenki. Emerytura, dobranoc!
Centrum zostało zamknięte i będzie otwarte jutro o dziewiątej. Dziękujemy za zakupy.